Hej kochani, tutaj Anita z Anita Nederlands voor iedereen. Wracam do regularnych filmików i teraz, kochani, już w każdy czwartek wieczorem o godzinie 18 będziecie mieć jakiś materiał językowy, jakieś ciekawostki, jakieś rzeczy, które budzą nasze wątpliwości. No i dzisiaj ciąg dalszy czasownika ZULLEN. Tym razem w innej odsłonie, mianowicie jedna z funkcji tego czasownika, już kolejna dla nas. W tym przypadku jest to funkcja belofte doen en afspraak maken. To oznacza dla nas, że jest to w funkcji składania obietnicy bądź uzgadniania czegoś z kimś. I mamy parę przykładów zdań, jak może to wyglądać. Oczywiście pamiętajcie, że ZULLEN jest czasownikiem, który należy również do grupy czasowników modalnych, tak samo jak czasownik moeten, czyli musieć, willen, czyli chcieć, czy na przykład takie czasowniki jak mogen, móc w kontekście pozwoleń i zakazów, o czym też pojawi się kolejny filmik. I oczywiście zasada po tych czasownikach jest taka sama, czy też po czasowniku kunnen jako móc na przykład. Macie tą samą zasadę, czyli generalnie z zasady drugi czasownik w bezokoliczniku stawiamy na końcu, przynajmniej jeżeli są to takie krótkie, niezbyt złożone zdania, bo z czasem będziecie obserwować, że może to czasami trochę inaczej wyglądać, natomiast jest to dla nas taka podstawowa zasada, która w większości przypadków świetnie się sprawdza. I macie parę przykładów zdań. Ik zal haar morgen helpen.
Ja jej jutro pomogę. Jest to forma zapewnienia, tak? Ja na pewno to zrobię. Ik zal er om 1 uur zijn. Będę tam o pierwszej. Też forma zapewnienia, tak jakby dodatkowo mamy tam takie na pewno, tak? Na pewno będę o pierwszej. Wij zullen vanavond bij jullie komen. My przyjdziemy dziś wieczorem do Was. Ik zal het morgen aan haar geven. Ja dam jej to jutro. Ik zal nog vandaag alles regelen. Jeszcze dziś wszystko załatwię. Ik zal deze gegevens controleren. Sprawdzę, skontroluję te dane, tak? Na pewno to zrobię. No i spróbujcie sobie jeszcze raz te zdania powtórzyć. Ik zal haar morgen helpen. Ik zal er om 1 uur zijn. Wij zullen vanavond bij jullie komen. Ik zal het morgen aan haar geven. Ik zal nog vandaag alles regelen. Ik zal deze gegevens controleren. Kochani, zachęcam Was do polubienia tego kanału. Z czasem będzie coraz więcej filmików, już teraz regularnie co tydzień. Bardzo dużo ciekawych materiałów, więc zachęcam do oglądania. Jeżeli chcecie natomiast wziąć udział w moich kursach, bądź minikursach, bądź zajęciach indywidualnych, to zapraszam Was do kontaktu ze mną bezpośrednio. Wszystkie dane kontaktowe podam również pod filmikiem. No i muzyka, kochani, która została umieszczona w filmie, też tutaj link i dane, przez kogo została zrobiona, zostaną umieszczone pod filmem. Pozdrawiam Was serdecznie, zachęcam do subskrybowania mojego kanału i życzę Wam cudownego dnia.